Przyjechałem na testy opon zimowych Michelin Pilot Alpin. To są opony odpowiednich osiągów do takich samochodów. 600 koni, Nissan GTR, Nismo. Naprawdę damy tym oponom w kość. Śnieg, mokry asfalt, suchy asfalt, to wszystko zobaczycie za chwilę. Pierwsza próba po śniegu. Oczywiście samochód jest bardzo precyzyjny. Mimo dużej warstwy śniegu mogę spokojnie uzyskiwać zamierzony tor jazdy. To jest bardzo ważne, bo precyzja w prowadzeniu przy tych oponach jest chyba jej największą zaletą. W tak trudnych warunkach opona rzeczywiście wgryza się w śnieg. Teraz zupełnie inna nawierzchnia, błoto pośniegowe. Znowu precyzja. Tutaj bardzo ważna jest umiejętność odpompowania nadmiaru śniegu. No i przechodzę od razu do slalomu na mokrym asfalcie z lekką ilością śniegu. Fantastyczna reakcja. To jest niesamowite, że ta opona tak szybko reaguje. Czas na suchą nawierzchnię. 12 stopni to jest naprawdę już taka temperatura, której wszyscy się boją, czy opona zimowa dalej będzie miała swoje walory. Największa przewaga technologii Michelin. Samochód na suchym asfalcie potrafi tak precyzyjnie i tak bezpiecznie się zachowywać. To jest niesamowite, że inżynierowie potrafili odnaleźć tą proporcję. Michelin Pilot Alpin dobrze jedzie po śniegu, potrafi świetnie jechać po suchym asfalcie. To jest ta wielka przewaga. Wszyscy, którzy wsiadają do samochodu na takich oponach, czują naprawdę bezpieczeństwo i tego wszystkim życzę.